GTA 4 Tajemnice i ciekawostki odcinek 27. Opracowanie i montaż wiliextreme. Witajcie na młodzieży w kolejnym odcinku. Wkrótce możecie się spodziewać odcinka informacyjnego dotyczącego planowanej przeze mnie serii tajemnic i ciekawostek z innych gier, nowego kanału oraz kilku informacji o zmianach w następnej serii tajemnic i ciekawostek poświęconej GTA 5. Tak czy siak to wkrótce, więc koniec pierdolenia i do roboty. Na początek ciekawostka nadesłana przez Sardynę 108. Przed opuszczoną rafinerią na południu Alderney stoi niety. Ciekawostki ciekawostkami, ale w taką pogodę zasługuje na wolne. Albo niech to chociaż będą ciekawostki w budynkach, bo niezbyt lubię pracę w czasie burzy. Tak czy siak specjalnie dla was podążam ku pierwszej ciekawostce. Możecie być przygotowani na usłyszenie niku Sardyna 108 jeszcze w wielu odcinkach, bo przysłał mi tych ciekawostek w cholerę. Dobra, to tutaj, niezbyt ciekawe miejsce, ale na szczęście ciekawostka jest bardzo blisko. Po przetłumaczeniu na nasz ojczysty język oznacza to, intruzi będą postrzeleni w twarz. Trzeba przyznać, że umieją zachęcić do odwiedzin. Może innym razem, nie lubię strzelanin w deszczu, bo mi się palce po spuście karabinu ślizgają. A teraz trzymajcie się mocno krzeseł, bowiem Sardyna 108 znalazł prawdopodobnie najbardziej wstrząsającą ciekawostkę w historii programu, taką, która wymaga refleksji, rozważa sens istnienia i przeczy teorii względności. Mianowicie znany nam z parku miniatur kogut, który był też w San Andreas, jest i kogutem, i kurą. Tam stoi to monstrum, możliwe, że egzystuje w kilku wymiarach, które na siebie nachodzą. Tak czy siak zaraz się przekonacie, jakim zmiennym stworzeniem jest ten niepozorny kogut. Swoją drogą do dziś nie wiem, po co na kolejce górskiej kolejka, skoro jak widać działa i bez niej. Kurwa, jakby burza mi jeszcze nie wystarczyła. A teraz patrzcie uważnie, jest grzebień, czyli mamy koguta.
Oczywiście tak naprawdę to tylko bug ze znikającym grzebieniem, ale trzeba mu było dodać nieco klimatu. Nie ma zbytnio co gadać, niedawno pokazywałem logo pizzerii z San Andreas na ścianach opuszczonego kasyna. Teraz zobaczymy je na pudełku pizzy w kryjówce w Bohan. Ciekawostkę nadesłał użytkownik Kuzyn Pro. Nareszcie w domciu, nie trawię tej ulewy. No i po ciekawostce. Ostatnią ciekawostkę nadesłał Kamil 8566. Znalazł on logo Rockstar na farbach. Choć nie sprawdzałem, to zgaduję, że w innych miejscach, gdzie także są stoiska z obrazami, również można na te farby trafić. Oto miejsce, które znalazca ciekawostki mi podał. Chyba jakiś bug, bo farby tu przed chwilą były. Dobra, tutaj są, patrzcie i podziwiajcie kolejny znak Rockstar. W tej części GTA jest ich naprawdę w cholerę. Ciekawostki pokazałem, to zmykam na WD. No i to by było wszystko, do zobaczenia w następnym odcinku.